Dzień dobry, nazywam się Paweł Krix, jestem właścicielem Bosch Service X-MOTORSPORT. Znajdujemy się w Bydgoszczy przy ulicy Modrzejowskiej trzy. Firmę założył mój tata w roku dwa tysiące pierwszym. Zawsze był pasjonatem motoryzacji. Ja wstąpiłem do sieci Bosch w roku dwa tysiące jedenastym. Od tamtej chwili prowadzę serwis. Tata zajmuje się stacją kontroli pojazdów. Od ponad dwudziestu lat y, interesuję się motorsportem, biorę czynny udział w rajdach i zawodach samochodowych. Udało nam się uzyskać parę y, tytułów mistrza okręgu, mistrza okręgu bydgoskiego i dzięki temu bardzo dobrze wiem, y, jak ważne są środki smarne w pojazdach, jak y, ważna jest jakość produktów i wytrzymałość temperaturowa. Stosowaliśmy oleje Petronas. One świetnie reagują na zmiany temperatury, świetnie utrzymują temperaturę silnika przy bardzo wysokich obciążeniach, właśnie w motorsporcie, na zawodach. Dlatego zaufaliśmy i wierzymy, że to jest jeden z najlepszych olejów. Jednym z dodatkowych atutów olejów Petronas jest bardzo nowoczesne laboratorium techniczne, wsparcie marketingowe oraz liczne promocje i materiały reklamowe. Dzięki Petronas nasi klienci uzyskują najlepszą jakość w najlepszej cenie. Również jednym z atutów olejów Petronas jest to, że jest idealny stosunek jakości do ceny i zaufała im firma Mercedes A M G. Zresztą to jest auto, którym sam jeżdżę.